Cześć! Szymon z tej strony. Witajcie u mnie na kanale w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Uniwersum Sandmana, Lucyfer, tom 4, Diabeł w głębi serca. Cóż, ostatni tom rozwinięcia serii Lucyfer, czy ostatni tom Lucyfera w ramach właśnie tej linii wydawniczej, wydany przez wydawnictwo Egmont. Ja ten komiks wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej, w Bibliotece Głównej. Mają tam bardzo dużo komiksów z tej serii, z tej linii wydawniczej, można powiedzieć. Po pierwsze mają ten album startowy, że tak określę. Wszystkie tomy Śnienia, wszystkie tomy Domu Szeptów, wszystkie tomy Domu Szeptów, wszystkie tomy Lucyfera i z ostatniej strony jak do tej pory nie mają nic. Czyli ani Ksiąg Magii, ani Hellblazera. No i właśnie. I to jest Lucyfer tom 4. Wcześniej jeszcze wydawnictwo Egmont zaproponowało nam Lucyfera od Mike'a Careya w trzech takich grubaśnych tomach. A tu mamy taką kontynuację, która kontynuacja w dużej mierze wywodzi się z tego, co się wydarzyło w serii Sandman lata, lata temu. I zacznijmy od takiego małego początku, takiego wprowadzenia takiego najistotniejszego, które ma wpływ, czy znaczenie dla całej tej fabuły, a mianowicie w którymś z tomów Sandmana Lucyfer powiedział, że nie chce być już władcą piekła i se poszedł. Koniec wstawki. I od tej pory śledzimy w różnych seriach losy Lucyfera, który, jakbym miał to najprościej powiedzieć, to moim zdaniem ostro, ostro, ostro kombinuje. I szuka, nazwijmy, swojego miejsca na ziemi. Jakbyśmy mówili o jakimś człowieku, to by po prostu był taki, co wędruje, i ma się różnych zajęć i szuka swojego miejsca w życiu, swojego miejsca na ziemi. Jako że tu mamy upadłego anioła, no to szukanie miejsca na ziemi jest nie do końca właściwym porównaniem, aczkolwiek jest takie właśnie poszukiwanie swojego miejsca. I powiedziałbym jeszcze dodatkowo, nasz główny bohater kombinuje, w moim odczuciu, jakby tu najwięcej uprzykrzyć życie stwórcy. No i ma pewien szatański, diabelski, genialny i okrutny, ciekawy plan. Mianowicie jest to świat Sandmana, tam są nieskończeni, czyli oczywiście sen, maligne i tak dalej. I jednym z nich jest właśnie los, który ma Księgę Losu. W Księdze Losu jest zapisane wszystko. No i właśnie. Skoro ja pamiętam, że w którymś tomie nasz główny bohater, Lucyfer, próbował stworzyć jakieś równolegle królestwo, tam różne rzeczy się podziały, no to w tym momencie jego plan jest bardziej pokręcony, a mianowicie chce wymazać swoje imię, swoje istnienie z Księgi Losu. Tak jakby go nigdy nie było. Nie było diabła, nie było Lucyfera, nie było upadłego.
I właśnie to jest najciekawszy motyw. Ponieważ nie powiem wam, jakie są konsekwencje, bo powiedzmy, że bo to jest bardzo ciekawe. Dla mnie najciekawsze jest hipotetyczne założenie. Jeżeli Lucyfer, diabeł, symbolizuje największe zło, symbolizuje w ogóle zło, istnienie zła, personifikuje je, złe uczynki, personifikuje zło. W momencie, w którym by zabrakło zła, personifikacji istoty, symbolu, generalnie czy jakiegokolwiek odwołania do zła, to co w tym momencie stanie się z dobrem? A no właśnie, to jest pytanie, które zadaje ten komiks w bardzo fajny sposób. Oprócz tego są typowo, bym powiedział, dla tej serii dialogi, szczególnie typowe dziwactwa, które są pokręcone. Nie wszystkie wyłapuję, nie jestem aż tak obeznany, nazwijmy to, z mitologią wszelkiej maści tego typu. Aczkolwiek jest kilka mega, mega, mega mocnych scen, którą wam chcę tylko pokazać fragment. To jest sekwencja, chyba to jest ta. Są trzy plansze tej sekwencji. Przerażające. Ale dlaczego? To ja wam nie powiem. Jest przerażające, przynajmniej dla mnie. I cóż, ogólnie, czy ja ten komiks polecam? Tak. Czy da się go czytać bez znajomości poprzednich tomów? To jest ciekawe pytanie, bo na pewno by się przydały, aczkolwiek wydaje mi się, że istota całej tej opowieści, takie clue, takie najważniejsze, to co przynajmniej ja odebrałem, nie, oczywiście ja nie mogę mówić za wszystkich czytelników, jest zawarta w tym tomie. Jeżeli ktoś przeczyta tylko ten tom, to tą istotę w moim punkcie może wykryć. To pytanie zadałem w połowie tego mojego mówienia, tak jakiś czas temu. Może zadać sobie to pytanie, może się zastanowić nad nim i tak dalej. Czy w tym komiksie wszystko jest idealne? Pewnie nie. Ale powiem, że ta scena składająca się z trzech stron rozrzuconych w tym jednym zeszycie jest mega mocna i daje do myślenia. I to mocno. Jest bardzo, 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 bardzo silna. Kilka rzeczy mnie tutaj troszeczkę przynudzało, ale ogólnie jestem zaskakująco zadowolony. Bo fajnie, to jest taki zły chłopak, taki łobuz, którego się lubi, ten Lucyfer, przynajmniej tak jest przedstawiany w tych komiksach. Bo masz wrażenie, że no, widzi, że to jest taki niemoralny gość, który nie ma skrupułów żadnych, ale z drugiej strony to jest taki drań, któremu się chce kibicować. Ale cóż, to już jest temat na dłuższą dyskusję. Napiszcie mi w komentarzu, czy czytaliście ten tom, czy w ogóle czytaliście cokolwiek o Lucyferze w ramach Uniwersum Sandmana, czy w ramach tego świata stworzonego przez Neila Gaimana.
Ja zachęcam do odwiedzenia biblioteki. Tak jak pokazywałem, sporo tomów tam jest, można sobie wszystkie wypożyczać i czytać i być zadowolonym z lektury. To cóż, do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!